Jeżeli jesteś choć trochę podobny do mnie, to prawdopodobnie masz częste problemy z popołudniowym zmęczeniem, przez które nie masz sił ani chęci na robienie czegokolwiek. Na szczęście istnieje kilka sposobów na to, aby kompletnie wyeliminować ten problem. Jestem Kacper i pomagam tegorocznym maturzystom poprawić ich wydajność, aby zwiększyć ich szanse na dostanie się do ich wymarzonej uczelni. Podczas przygotowań do matury miałem częsty problem ze zmęczeniem oraz brakiem motywacji. Z tego powodu postanowiłem zgłębić się w ten temat i znaleźć wszystkie sprawdzone metody, które skutecznie rozwiązały mój problem. Sprawiły, że mam więcej energii i jestem bardziej produktywny w trakcie dnia. Pierwszą z tych rzeczy jest krótki wysiłek fizyczny. Zawsze miałem problem z tym, że po treningu na siłowni czułem się niesamowicie zmęczony. Co było dla mnie dziwne w tamtym momencie, ponieważ zawsze słyszałem, że wysiłek fizyczny powinien dawać ci więcej energii zamiast ci jej zabierać. I z reguły tak jest. Ćwiczenia fizyczne z reguły powinny dawać ci więcej energii. Jednak, co się okazuje, zbyt intensywny lub długi trening może zadziałać kompletnie odwrotnie. Od momentu, kiedy dowiedziałem się, że takie krótkie treningi po 15-20 minut mogą dać ci ogromną ilość energii na resztę dnia, zacząłem je wykonywać akurat po południu, wtedy kiedy zaczynam odczuwać to znużenie, które najczęściej pojawiało się tak koło 13. Prościej zacząłem wykonywać takie ćwiczenia jak skakanka, pompki z podskokiem albo po prostu pojechanie na rower. Nic zbyt obciążającego. Zauważyłem, że na początku jest mi zawsze ciężko jakoś przełamać się do tego wysiłku, jednak już po kilku minutach zaczynam czuć się o wiele lepiej i odzyskuję tą energię, która potem mi starcza na resztę dnia. Swoją drogą, jeżeli jesteś tegorocznym maturzystą lub studentem i chcesz otrzymać najlepsze możliwe wyniki na zbliżających się egzaminach, ale przeszkadza ci ciągłe zmęczenie i brak motywacji, pierwszy link w opisie zabiera cię do mojej darmowej grupy, gdzie osobiście pomogę ci rozwiązać ten problem. Ostatnio dodałem tam mój codzienny protokół pod wydajność i produktywność. Jedną z najczęściej polecanych rzeczy, jeśli chodzi o popołudniowe zmęczenie, jest drzemka. Zawsze jednak miałem problem z zaśnięciem w trakcie dnia. Nieważne jak bardzo zmęczony się czułem, nieważne na jak długo zamknąłem oczy, czy to było pół godziny, godzina, dalej byłem obudzony i nie mogłem zasnąć. Tak było dopóki nie natknąłem się na praktykę, która nazywa się NSDR, czyli po angielsku Non-Sleep Deep Rest. Polega na serii głębokich oddechów oraz próbie skupienia się na kolejnych partiach twojego ciała. Coś w stylu medytacji. Tylko że ta praktyka skupia się na regeneracji twojego układu nerwowego. Kiedy pierwszy raz się na to napotkałem, zacząłem to robić po tak 10-15 minut. To było dosyć krótkie, ale wystarczające, abym potem czuł się bardziej lekki i wypoczęty. Od tej pory wykonuję NSDR każdego dnia po południu, akurat wtedy, kiedy mam ten spadek energii. Trzecią czynnością jest zimny prysznic. Moje pierwsze spotkanie z zimnym prysznicem nie było zbyt przyjemne. Było dla mnie tak nieprzyjemne, że wyszedłem po 20 sekundach dosłownie. Jednak wystarczyło te 20 sekund, abym już od razu poczuł się lepiej. Czułem się bardziej czujny i skupiony. A co ciekawe, to pobudzenie starcza mi na długo po wykonaniu tej praktyki. Czwartą rzeczą jest oddychanie. Jest to jedna z tych rzeczy, które robimy na co dzień, ale kiedy pierwszy raz dowiedziałem się, że istnieją sposoby na oddychanie, które pozwalają nam zwiększyć nasz poziom pobudzenia, to musiałem to spróbować. Wypróbowałem wiele technik na oddychanie. Oddychanie metodą 4-7-8, oddychanie pudełkowe. Jednak najlepsze okazało się oddychanie Wim Hofa. Polega najprościej na szybkim wdychaniu i wydychaniu powietrza po 25 razy.
by następnie wstrzymać powietrze na 1,5 minuty i powtarzać to kilka razy. Kiedy pierwszy raz to wypróbowałem, poczułem się naprawdę niesamowicie. Tak jakbym wszedł w inny stan świadomości. W opisie podałem krótki film do podobnej techniki, która też świetnie działa i którą też wypróbowałem. Ostatnią rzeczą, która pomoże Ci wyeliminować to popołudniowe zmęczenie, jest opóźnienie spożycia kofeiny. Kiedy dowiedziałem się, dlaczego kofeina sprawia, że czujemy się bardziej pobudzeni, to trochę się zdziwiłem. Okazało się, że kawa i ogólnie kofeina nie wpływa bezpośrednio na nasz stan pobudzenia, ale blokuje receptory adenozyny. Adenozyna jest substancją chemiczną, która gromadzi się w naszym mózgu w trakcie dnia i powoduje uczucie zmęczenia. Im dłużej jesteś w stanie czuwania, czyli po prostu nie śpisz, tym więcej adenozyny się gromadzi. Blokując receptory adenozyny, kofeina zapobiega jej działaniu. To sprawia, że czujemy się bardziej czujni i pobudzeni. Informacja o tym, jak działa kofeina, doprowadził mnie do kolejnej ciekawej rzeczy. Po przebudzeniu poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, naturalnie wzrasta, pomagając nam się obudzić i zwiększyć naszą czujność. W czasie, kiedy poziom kortyzolu jest wysoki, nasz organizm nie odczuwa praktycznie w ogóle wpływu adenozyny, ponieważ jesteśmy naturalnie bardziej pobudzeni, nawet jeżeli tak się nie czujesz od razu z rana. Z tego powodu spożycie kawy od razu po przebudzeniu może prowadzić do mniejszej efektywności kofeiny, ponieważ adenozyna nie ma wtedy znaczącego wpływu na nasze samopoczucie. Okazuje się, że czekając od 90 do 120 minut po przebudzeniu, pozwalamy kortyzolowi osiągnąć jego naturalny szczyt i zacząć opadać, co sprawia, że kofeina jest bardziej skuteczna w przeciwdziałaniu późniejszym spadkom energii. Przetrwanie tych pierwszych 90 minut od przebudzenia może być ciężkie, wiem coś o tym. Miałem dużo momentów, kiedy czułem się tak zmęczony, że po prostu nie mogę wytrzymać bez kawy. Jednak kiedy jakoś zmuszam się do przetrwania tych pierwszych 90 minut czy dłużej po przebudzeniu, zauważam, że tak jakbym dalej odczuwał te efekty kofeiny, nawet po południu, i nie odczułam tego spadku energii. Tak jak obiecałem, to było 5 rzeczy, które pomogą Ci pokonać to popołudniowe zmęczenie. Ale jeżeli jesteś tegorocznym maturzystą lub studentem i chcesz zapewnić, że dostaniesz się do swojej wymarzonej uczelni, albo po prostu chcesz skończyć ten semestr z najlepszą średnią, pierwszy link w opisie zaprowadzi Cię do mojej darmowej grupy, gdzie osobiście pomogę Ci zadbać o takie rzeczy jak sen, produktywność, zarządzanie czasem, dieta czy skupienie. Wszystko to po to, abyś mógł w pełni skupić się na nauce.